Warszawa Jelonki, dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina dziewiąta dwadzieścia trzy. Przekaz numer tysiąc trzysta pięćdziesiąt dwa. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest, Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu. Kocham was niezmiernie i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym, nauczyły się go rozpoznawać, nie dały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Jestem Bogiem pełnym Bożej miłości, cierpliwości, wyrozumiałości, lecz też jestem Bogiem ze wszech miar sprawiedliwym, który potrafi upomnieć się o swoje. Wiem, że wielu z was upada na co dzień, a złe duchy nie dają wam spokoju. Rozumiem was i waszą słabość, oraz to, że dość często upadacie skuszeni pokusą upadłego anioła. Tak bardzo mocno was kocham i chcę wam pomóc w powodzi i zalewie wydarzeń, które następują jedno po drugich. Nie chcę was straszyć, ani was informować, którą drogą pójdziecie, po której ścieżce będziecie kroczyć. Kochając was, nie opuszczę was do końca, ale to sami dokonujecie w każdej chwili swojego wyboru w tej powodzi wydarzeń. To szatan kieruje was na bezdroża autostrady demona, to wy sami kroczycie za głosem nęcenia pociągającego was do siebie. Demony nie używają względem was, ludzi, siły fizycznej, lecz ogłupiają was, przedstawiają wam dość mocno wykrzywioną prawdę. Kusząc was, mówią do was i bardzo sprytnie wami manipulują. Mówią do was półprawdę, zacierają prawdę, przemilczają ją w miejscach dla ich potrzeb wygodnych. Dlaczego człowiek słucha szatana? Szatan to bardzo sprytne stworzenie, atakując was nie robi tego permanentnie, ale falami. Sam szatan zatracił dobrowolną zdolność mówienia prawdy, czynienia dobrze. Poznanie prawdy zyskuje dopiero wtedy, jak Boże światło go oświeca. To światło nic nie zmienia w jego statusie, jednak daje mu niezbędne poznanie prawdy. Poznanie prawdy nie daje mu ulgi w cierpieniu, ale wskazuje mu jego rzeczywistą nędzę pod każdym względem. Przy kuszeniu ludzi demony wykorzystują każdy dar, każdą sposobność do zwodzenia, do kłamania, manipulowania. Każdy człowiek z natury jest ufny, prostolinijny, rzadko uczy się na swoich błędach. Demon to upadły anioł, on się nieustannie uczy. W pewnym momencie waszej ludzkiej historii dałem wam jasne wytyczne przez mojego sługę Mojżesza na górze Synaj.
Nadałem wam prawo, nosi je wyryte w sercu każdy żyjący człowiek. To prawo w sposób naturalny i bezpośredni poznał naród wybrany, a on rozniósł je po całej zamieszkałej ziemi. Od początku demony oszukiwały człowieka, wmawiając jemu nieprawdę. Przedstawiały demony siebie wam jako Boga, przedstawiały człowiekowi swoje cuda na potwierdzenie swojej wiarygodności. W całej historii ludzkości pozwoliłem kilku moim prorokom, aby w moim imieniu tak zadziałali, aby udowodnić wątpiącym, że to ja jestem Bogiem pełnym łaskawości i zmiłowania. Ja zawsze słucham was ludzi, a zwłaszcza tego, co mówią moi prorocy. Zawsze, gdy trzeba, działam cuda, bo tylko tak mogłem uwiarygodnić siebie samego przez usta moich proroków. Teraz nie działam w ten sposób, bo nie muszę, ludzkość nabrała mądrości i inteligencji, w swojej większości ludzie już nie są analfabetami, chcą się uczyć, kształcić, poznawać prawdę. Teraz demon nie wykorzysta sił przyrody do manipulowania ludźmi. Jak już wspomniałem, demon także uczy się na swoich błędach, ale zdobytej wiedzy nie wykorzystuje dla dobra ludzkości, lecz przeciwko niej. Jako anioł od początku ma wlaną wiedzę, wie wszystko o stworzeniu, o prawach wami rządzących. Ofiarowałem to wszystko aniołom, zanim część z nich się zbuntowała przeciw mnie i służeniu człowiekowi. Dary, które otrzymał, pozostały u niego nawet po ich buncie. Żaden człowiek nie ma tego daru, człowiek uczy się wiedzy powoli, do końca swojego życia na ziemi. Nie każda wiedza jest wam przydatna na co dzień. Demon nauczył się manipulować faktami, lawirować pomiędzy prawdą a fałszem. Żaden człowiek nie poszedłby za jego głosem, gdyby ten jawnie wystąpił przeciwko człowiekowi, niczego nie ukrywając. Człowiek uczy się powoli i nie zna wszystkich faktów, dlatego wierzy w to, co demon wiarygodnie przedstawia. Jako anioł, choć upadły, nadal ma anielską naturę, natura jego pozostała niezmieniona nawet po buncie, po grzechu. Pozostało mu wiele przydatnych umiejętności, a wszelkie umiejętności służą mu do sprowadzania wszelkiego zła na ludzkość. Jedną z właściwości demona jest hipnoza, służy ona do odwracania uwagi człowieka, przekierowania jej. Niestety sprytne demony wykorzystują ten dar do zaślepienia was, odwrócenia waszej uwagi od tego, w co was popycha, ku czemu kieruje. Wasi aniołowie także mają tę umiejętność, wykorzystują to do tego, abyście zapomnieli o tym, co was przytłacza, o tym, co jest dla was traumatyczne. Znieczulenie duchowe służy aniołom do tego, aby was chronić, abyście nie czuli bólu straty po śmierci bliskiej osoby lub innej okoliczności losowej danej wam z mojego dopustu. Demony wykorzystują to przeciwko człowiekowi, ukrywają tym sposobem swoje działanie.
Człowiek, który jest pod znacznym wpływem znieczulenia demonicznego i hipnozy, traci kontrolę nad sobą, nad tym, co robi, nie odczuwa tego, co robi demon, nie zauważa jego złowrogiego działania. To przez to działanie człowiek bierze mowę demona za Boże działanie, albo za swoje myśli, idzie za nimi, kroczy bez oporu. Człowiek jego działanie zauważa dopiero wtedy, gdy jest to wiele za późno, gdy słucha i realizuje to, co on do niego mówi. Kiedy zaczyna się grzech człowieka? Grzech człowieka zaczyna się wtedy, gdy on zyskuje pierwszą świadomość zła, które czyni, tego co robi. Czyn, myśl nieświadoma nie obciąża was, jednak musi być odpowiednio odpokutowana. Ja chcę, abyście zechcieli wejść na wyższy poziom współpracy z waszymi aniołami stróżami i wszystkimi chórami aniołów. Aniołowie po tym, jak zdali u Boga swój egzamin, stanęli po stronie Boga i od tej chwili, od tego momentu każdy z nich chętnie słucha Bożego głosu, Bożych poleceń. Trójca Święta zawsze działa razem, spójnie, choć mówi jedna osoba Boża, to to co mówi, wyraża wolę trzech osób Bożych. Poprosiłem chóry anielskie o to, aby wam pomagały, usługiwały, były gotowe do słuchania waszych próśb. Jest prawdą, że natura ludzka leży o wiele niżej niż natura anielska. Człowiek z natury wie o wiele mniej niż jakikolwiek anioł. Po swojej próbie każdy anioł z każdego chóru anielskiego poznał prawdę, poznał wolę Bożą do tego stopnia, aby słuchać Boga i chętnie wypełniać Jego rozkazy i polecenia. Wiedząc o wszystkim zanim się coś stanie, doskonale wiedziałem, że zazdrosne demony nie zostawią was w spokoju, że będą was ludzi zwodzić, oszukiwać, namawiać do złego. Gdybym niczego nie uczynił, żaden człowiek nie zdołałby się zbawić. A ja tego nie chcę. Ustanowiłem aniołów jako opiekę dla człowieka i równowagę w działaniu demonów. Przydzieliłem każdemu człowiekowi jego anielskiego opiekuna, on równoważy siły działania szatana na tyle, że to tylko od ciebie, człowiecze, zależy, jakiego wyboru dokonasz. Co robią wasi aniołowie? Każdy anioł to pracowity duch, nie są leniami i nierobami, jak myślą niektórzy. Każdy z nich modli się za swojego podopiecznego, obserwuje was, a za moim pozwoleniem i łaską ma dostęp do waszych myśli. To on jest świadkiem i tym, który rejestruje każdą chwilę waszego życia i działania, a także rejestruje każdą waszą myśl, a to wszystko tworzy waszą księgę życia. Co może wasz anioł i inni aniołowie? Jest pośrednikiem pomiędzy wami a Trójcą Świętą. To Trójca Święta daje człowiekowi potrzebne dary i łaski, lecz to wasz anioł stróż je wam dawkuje, aby o ile to możliwe, nie zmarnować żadnej łaski, żadnego daru. Zbyt mała dawka daru dana wam, nie podziałałaby na was, a zbyt duża uszkodziłaby waszą duszę, a nawet mogłaby ją unicestwić, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość.
To Duch Święty na bieżąco poucza waszych aniołów, jak wam służyć i pomagać, jak dawkować dary i łaski. To one was chronią, by wam się nic nie stało bez mojego wyraźnego zezwolenia. To aniołowie pośredniczą w waszych modlitwach, to one pomagają wam się modlić, to one z woli Bożej podsuwają wam Boże natchnienia, to one walczą za was z demonami. Mogą zdejmować z was hipnozę i znieczulenie demoniczne, lecz tylko na waszą wyraźną prośbę. Mogą działać o wiele więcej, lecz wszystko dzięki waszej wyraźnej prośbie i modlitwie do nich. Zechciejcie mówić do nich swoimi słowami, mówcie do niego mój aniołku. Nie musicie znać imion aniołów, poznacie je dopiero w wieczności. Na ziemi poznanie imion aniołów dane jest tylko nielicznym ludziom na ziemi. Nie zapominajcie o nich w swoich modlitwach, bądźcie dla nich wdzięczni. Modlitwa do anioła, litania do anioła, szturmówka do aniołów. Chcę, aby kto tylko może i zdoła wszedł w unię z aniołami, to wyższy poziom współpracy z nimi. Możecie prosić aniołów o różne, liczne przysługi, mogą pomóc wam się modlić, skupić, mogą was budzić, przypominać wam o ważnych dla was sprawach i kwestiach. Możecie ich prosić o pomoc w pracy, prowadzeniu, kierowaniu pojazdem, w wykonaniu czegoś, co jest dla was trudne. Anioł może przekazać coś komuś, temu kto jest poza waszym zasięgiem, może wam pomóc w skomunikowaniu się z tą osobą. Wy za to z miłością zapraszajcie ich do każdej waszej komunii świętej, będą wam za to bardzo wdzięczni. Jest tego bardzo dużo możliwości, gdy aniołowie mogą wam służyć, pomagać. Mało kto z ludzi w pełni wykorzystuje możliwość działania swojego anioła stróża, a przecież jak go poprosicie, to on zdejmie z was działanie hipnozy i znieczulenia demonicznego. Jest w stanie osłonić was od natręctwa demona. Aniołowie, ale i demony mają swoje specjalności w działaniu. Zawsze, gdy nie radzicie sobie z działaniem demonów, z ich atakiem na was, poproście bez skrępowania swojego anioła o pomoc w walce, a pomoże wam bez zwłoki. Nie obawiajcie się za bardzo demonów, szkodzą wam tylko tyle, na ile ich świadomie dopuścicie do siebie. Wszystkie demony to dawni aniołowie, a wraz z przerwaniem łączności z Bogiem, utracili to, co ta łączność im dawała. Normalnie żaden demon, ani anioł nie ma dostępu do waszych myśli. Aniołowie zyskują tę możliwość tylko dzięki specjalnej łasce Bożej. Demon sam się pozbawił dostępu do łaski Bożej, przez to odczytać może jedynie myśl do niego bezpośrednio kierowaną. Nie bójcie się prosić aniołów o wiele, o radę, o przysługę, one o ile to będzie dla was dobre, przydatne, pomogą wam, doradzą, wzmocnią waszą modlitwę i wasze działanie.
Nie wstydźcie się swojego anioła, on jest czysty, nie ma brudnych skojarzeń z wami. To wasz anioł jest waszym prawdziwym, niekłamanym przyjacielem, to on jest przy was cały czas, nie odstępuje was na krok. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Pragnę, abyście się opamiętały, nie pozwoliły przejąć swojej duszy, swojego serca przez księcia tego świata, demona. Tak bardzo pragnę, abyście i wy otworzyły swoje serca na pełne moje działanie, nigdy nie hamujcie łask, które wam tak chętnie ofiarowuję. Człowiekowi jest dane to, czego nigdy nie dostąpił żaden z chórów anielskich. Proście Maryję i chóry anielskie o pomoc, aby pomogły wam właściwie czcić, chwalić i uwielbiać Trójcę Świętą. Pracujcie stale, nieustannie nad rozwojem w was waszej pobożności, miłości, cierpliwości, wyrozumiałości. Nigdy nie tolerujcie grzechów, zechciejcie piętnować każdy najmniejszy grzech. Czyńcie to, co jest realne, proście Trójcę Świętą i Maryję o skuteczność waszego działania, ja zawsze pomogę wam budować na mnie wszystko, co dobre i święte, a wy z chęcią i miłością poddajcie się mojemu świętemu działaniu, mojemu świętemu kierowaniu. Ufajcie mi, niczym się nie zniechęcajcie, zechciejcie ochotnie realizować to wszystko, co wam polecamy, bo tylko tak dojdziecie do celu, którym jest niebo. Pozwólcie mi działać w was, ale i poprzez was, a oddając się w niewolę pozwalacie mi na więcej, ale i po tym akcie wielu z was nie pozostawia mi szans na dostanie się głębiej do waszych serc i dusz. Ufajcie mi, ja naprawdę nie gryzę, nie mam zamiaru was skrzywdzić, ani zbombardować cierpieniem, ponad to co konieczne. To wy sami przez swoje grzechy ściągacie na siebie dodatkowe cierpienia, a ja tego nie chcę. Jednak to wasz jest wybór, a ja czekam, aż podejmiecie ten właściwy. Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie, dlatego tak bardzo staram się o was, o wasze zbawienie. Chcę, abyście mi zaufali do końca i pozwolili mi na działanie w was i przez was. Czy to kiedykolwiek docenicie? Ufajcie mi do końca, nie pozwólcie, by demon was okłamywał. Nie pozwólcie się zniewolić złym duchom, nie zniechęcajcie się jakimikolwiek trudnościami. Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo mocno was wszystkie kocham. Czy tego nie czujecie? Czy to docenicie? Kiedy? Bóg Ojciec.